Cześć, witajcie. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób nalicza plan Classic 430. Wiele z Was pyta mnie, w jaki sposób mamy 188% zwrotu, jeśli dziennego naliczenia w przypadku na przykład tutaj pierwszego planu mamy 0,80%. Moi drodzy, jest to tak, że ten plan trwa przez 154 dni w sumie. Nalicza tylko w dni robocze, czyli przez 110 dni. I wnioskując z tego, że mamy 110 dni naliczających razy 0,80% w tym przypadku, mamy 88% jakby zwrotu, a 100 to jest nasz wkład, który zostanie zwrócony po zakończeniu, momentalnie po zakończeniu kampanii, więc razem daje to 188% i tak do samego końca wszystko się ładnie układa. Jest to prościutkie, ale wielu z Was nie wie, jak właśnie sobie to obliczyć. Także myślę, że od tego momentu wszystko będzie jasne. To by było na tyle. Dziękuję. Do usłyszenia.